Cześć, siemandero ludziska, tu wasz dziki w lesie detektorysta. Dzisiaj wraz z żoną <laughs> postanowiliśmy pozwiedzać okolice Piły. Po drodze napotkaliśmy parę fajnych, ciekawych miejsc, na których wam pokażę w filmie. Właśnie tutaj idziemy dawnym szlakiem handlowym. To jest szlak wczesnośredniowieczny. No i idziemy dalej zwiedzać okolice. Jeśli coś po drodze dalej będzie ciekawego, to też Wam pokażę. O, i tutaj właśnie mamy teraz ciekawy obiekt, czyli jakiś to jest stary młyn. Stary młyn znajduje się w miejscowości Dobrzyca, niedaleko Piły. No i zobaczymy, co tutaj jeszcze pozostało z tego starego młynu. Chociaż to jest trochę odnowione. No niestety do środka nie można wejść, bo dzisiaj jest zamknięte.
Drugi dzień świąt.
Tak, no niestety, drugi dzień świąt. <laughs> No więc może kiedy indziej tutaj przyjdziemy do środka, pokażę Wam właśnie, jak to wygląda w środku. No, a my idziemy dalej zwiedzać. No właśnie zatrzymaliśmy się tutaj na przystani kajakowej w Dobrzycy. Wyruszyliśmy z domu gdzieś koło godziny 15. Jest teraz godzina 18, czyli jakieś 2,5 godziny marszu. Szliśmy szlakiem czarnym. Jest to szlak dosyć wymagający, bo jest dużo podejść, dużo zejść. Po drodze mijaliśmy właśnie bardzo fajne i ciekawe miejsca, czyli cmentarz leśników Dobrzyca.
Później odwiedziliśmy Stary Młyn, też w Dobrzycy. No i w sumie co? No, będziemy szli dalej. Jeszcze nas czeka jakieś, no ile, godzinę czasu na pewno, żeby dojść z powrotem do domu. No i to by było na tyle. Widzimy się właśnie już w Pile. Do zobaczenia. Nareszcie wróciliśmy do domu. Zrobiliśmy 17 km. No, 17 km zrobiliśmy. Zajęło nam to gdzieś 4 godziny. O, już mam dosyć. <laughs> No, więc teraz szybciutko do domku. Jakiś prysznic i trochę odpocząć. Pozdrawiamy i na razie, do zobaczenia wkrótce. Cześć.